LEGO Duplo jeden zero pięć cztery trzy Bohaterski Superman. Przeznaczony dla osób w wieku dwa do pięciu lat. Przeznaczony dla osób w wieku dwa do pięciu lat. W zestawie znajdziemy jedną figurkę Supermana. Auto o wymiarach cztery centymetry wysokość, osiem centymetrów długość, pięć centymetrów szerokość. Wjazd do budynku gazety o wymiarach szesnaście centymetrów wysokość, dwanaście centymetrów szerokość, który ma otwierane okna i szyld gazety Daily Planet. W zestawie mamy także hydrant. Zestaw składa się z dziewiętnastu elementów. Stwórz swoje własne wspaniałą historię, wcielając się w Supermana. Pomóż mu zatrzymać auto pędzące wprost na hydrant, by nie spowodować poważnej kolizji. Kiedy wszystko wróci do normy, udaj się do swojej pracy w gazecie Daily Planet tak, jak gdyby nigdy nic się nie stało. Zrób wszystko, by nikt nie domyślił się, kim naprawdę jesteś. A może masz już inny scenariusz na tę zabawę? Wciel się w postać superbohatera i baw się ile wlezie. Zestaw składa się z dziewiętnastu elementów.